Ok, więc co tutaj się dzieje aktualnie na Bitcoinie? Zacznijmy standardowo od największego interwału, czyli od dniówki. Jak widzicie, dniówka nie dobiła do tego jednodniowego spadkowego gapa i zaczęliśmy randomowo spadać. Może to jest powód tego, że mamy idealnie podwójny dołek w tym miejscu. Raczej wątpię, bardziej bym stawiał to, że odbiliśmy się od tego 4-godzinowego order bloku. Jest to możliwe, że jakiś powód, tutaj w sumie jest ten OB, no bardzo ładnie to wygląda ogólnie, jeżeli bym tradował order bloki i bym się skupiał na order blokach, to jak najbardziej jest to mocny poziom, no jak widzicie, odbiliśmy się od niego, ale według mojej metodologii, no ja nie zwracam uwagi na te order bloki. Może powinienem zacząć, bo order bloki ostatnio pomijam, nie zwracam na nie uwagi, dlatego też może przez to przegrałem tę pozycję wczorajszą, tak? I przez to też no, cena tutaj Bitcoina spadła, tak? No możliwe, może wrócę do tych order bloków, ale no na razie się na tym nie będę za bardzo skupiać. No z racji tego, że no tutaj flipnęliśmy te gapy, no to byłem mega wzrostowy, tak, flipnęliśmy te dwa spadkowe gapy, nie zgarnęliśmy żadnej płynności, sprawdzałem, no jak widzicie w tym miejscu, to nie jest zgarnięcie żadnej płynności, nie zgarnęliśmy internal high, nie odbiliśmy się od żadnego na większym interwale gapa, na przykład jednodniowego gapa. Jedynie co, dlaczego spadliśmy, to tutaj respektowaliśmy tego 4-godzinowego wzrostowego gapa kilkukrotnie. To jest może jedynie tak naprawdę jedyny powód. Tak, respektowaliśmy tego 4-godzinowego wzrostowego gapa kilkukrotnie, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć i za szóstym razem zrobiliśmy ten ruch wzrostowy. Ja już tutaj byłem odpalony w longu i w tym miejscu, jak cena zawróciła, myślałem na ten, nawet pisałem na grupie, normalnie bym zamknął tutaj pozycję, ale że chcę troszeczkę więcej zaryzykować, bo no byłem przekonany, znaczy przekonany, no byłem, większe prawdopodobieństwo było, że pójdzie do góry, według mnie, dlatego że nie zgarnęliśmy żadnej płynności, nie brałem pod uwagę tego order blocka, gdybym brał pod uwagę tego order blocka, to oczywiście bym tego nie longował. No ja gram pod płynności i pod wypełnienie imbalansów, czyli no, gapów. Jeżeli mamy jakiś imbalans, który nie został wypełniony, no to ja pod to gram, albo equilibrium. Nie zwracam uwagi aż tak na order bloki, może powinienem zacząć, chociaż kiedyś zwracałem uwagę na order bloki, to też mi to dobrze szło, więc może to wrócę do tego. No ale co tutaj się wydarzyło na mniejszym interwale? Jak widzicie, zgarnęliśmy Londyn, zgarnęliśmy to całe low resistance liquidity, nie dobiliśmy do tego 15-minutowego spadkowego gapa, ale okej, no tutaj już mi się czerwona świeczka zapaliła, że zgarniamy low resistance liquidity, zgarniamy London high i zaczynamy tutaj iść w dół, nie respektujemy tych wzrostowych gapów. No i w tym miejscu, no tak jak wam mówiłem, chciałem zamknąć tutaj pozycję w entry. Może wam pokażę nawet screena z grupy w sumie, już sekunda, sekunda.
Ok, tutaj Wam <laughs> wysyłam screena. Zgarnęliśmy London Highs, jak widzicie. Zgarnęliśmy London Highs, spadamy w dół, normalnie zamknąłem teraz, ale podejmuję to ryzyko i trzymam ją dalej, widzicie? Więc w tym miejscu mógłbym zamknąć tą pozycję w entry, ale stwierdziłem, no, że target jest oczywiście wyżej, no to zgarnięcie płynności to może być krótkoterminowy dołek, możemy iść do góry. Stwierdziłem, że zaryzykuję, no niestety tym razem się nie udało. No i sflipnęliśmy tego gapa w tym miejscu o godzinie 13. No i aktualnie tradujemy się poniżej, czyli mamy IFVG na 4-godzinnym interwale, tak, nie respektujemy wzrostowych gapów, znowu respektujemy spadkowe gapy, które są w tym miejscu, tak, FVG spadkowe. No i według mnie, jak mam być szczery, idziemy po te dołki albo nawet po 98 tysięcy dolarów. No chyba że Bitcoin kolejny raz mi tutaj oszuka i na przykład zgarniemy ten previous day low, czyli dołek z poprzedniego dnia, najniższy punkt z poprzedniego dnia i zaczniemy iść do góry. Dlaczego możemy iść do góry? Z racji tego, no, że nie odbijamy się od żadnego ważnego poziomu. No, jeżeli mam zaglądać na order bloki, no to odbijamy się od no, mocnego poziomu, bo order block, ale no według mojej metodologii no to nie jest żaden mocny poziom. No ale dobra, no po prostu następnym razem będę miał nauczkę i będę zwracał uwagę na te order bloki, tak? Więc jeżeli mamy zaglądać na 4 godziny interwał, to odbijamy się od order bloku, więc jest to jak najbardziej mocny poziom, ale nie podoba mi się to, że nie zgarniamy praktycznie żadnej płynności. No jedynie te płynności, co jedna świeczka, druga świeczka z dwóch świeczek godzinnych, czyli no to nic płynności nie zbieramy, więc może generujemy tą płynność, aby pójść po właśnie te dołki 98 tysięcy dolarów i stąd wystrzelić rakietę w dół. Więc to są moje na pewno targety. Jeżeli nie zgarniamy ich przy tym ruchu, czyli zostawiamy płynność niezebraną i ludzie tutaj wchodzą w shorty, no widzicie ten szczyt, ten szczyt i ten szczyt, na pewno te szczyty tutaj ludzie powchodzili w shorty i mają ustawione stop lossy gdzieś w tych miejscach, więc ja osobiście, jeżeli spadniemy do 98 tysięcy dolarów, no raczej stąd już nie będę longować, stąd już raczej też nie będę longować, poczekam na te 98 tysięcy dolarów, to jest bardzo mocny poziom, miesięczny gap i jak najbardziej stąd będzie jakaś reakcja, więc tutaj będę się może grubo ładować nawet z takim może trade'em, nie wiem, gdzie będę stawiać stop lossa, bo tutaj może być naprawdę mocny knot, więc nie wiem, czy chcę tutaj łapać ten nóż, czy po prostu chcę złapać jakiś reversal, więc może wejdę nawet gdzieś tutaj i ustawię po prostu stop lossa troszeczkę niżej i rozegram to w ten sposób, na przykład 1 do 2 RR, coś takiego. No i to będzie według mnie bardzo, bardzo mocny i z wysokim prawdopodobieństwem trade, bo zgarniemy wtedy nie dość, że previous day low, idealnie podwójny dołek z dniówki, dobijemy do miesięcznego gapa, zgarniemy ten sell side, który tutaj jest z czerwca 2025 roku, więc no zgarniemy bardzo dużo, bardzo dużo płynności, więc to będzie mój setup, który tu będę rozgrywać. Oczywiście możecie tutaj wchodzić w shorty, bo według mnie Bo według mnie no możemy zejść no przynajmniej po te tutaj dołki, no chyba że będzie reakcja z previous day low, ale w to wątpię. Tylko że dla mnie to już jest za późno. Tutaj fajne było entry, ale to było o godzinie 5, tak? O 6, 7. Tutaj fajne entry było, bo mieliśmy mocną świeczkę spadkową i można to było przeshortować mniej więcej w ten sposób. Engulfująca świeczka, w sumie CISD nawet na jednogodzinnym interwale, tak? Bo dobijamy do płynności, zgarniamy te płynności. Tutaj chyba też było pewnie Asia Low czy Asia Highs, tak. Tak jak to mówiłem, zgarniamy Asia Highs, dobijamy do 4-godzinowego spadkowego gapa, mamy godzinną świeczkę engulfującą, która robi nam CISD i oczywiście target previous day low jak najbardziej to można było rozegrać. Oczywiście najlepsze trady standardowo dzieją się wtedy, kiedy śpimy w nocy podczas Azji. No niestety taką mamy strefę czasową. Więc podsumowując to wszystko, co chciałem powiedzieć, no to jak najbardziej ten szczyt, którego nie zauważyłem i skupiłem się na czymś innym, czyli na zgarnięciu płynności. Mam już nauczkę, no i będę zwracał uwagę na te na pewno order bloki. Więc odbijam się od order bloku, flipujemy wzrostowego gapa, nie respektujemy wzrostowego gapa, respektujemy spadkowe gapy, no i według mnie idziemy przynajmniej po previous day low na 100 100 200, a tym bardziej na 98 888 po te idealne podwójne dołki na dniówce, tak? Więc to są dwa idealne podwójne dołki, więc bardzo mocne miejsce z płynnością, a jeżeli tutaj nie wytrzymamy, no to idziemy po 98 tysięcy dolarów. No to jest mój target z tego tutaj shorta. Oczywiście możemy tutaj jeszcze pomanipulować, robić coś takiego i dopiero wtedy spaść, ale ja osobiście na razie nie będę wchodzić w żadną pozycję, bo tutaj no jak dla mnie nie ma co. Entry było dla mnie tutaj, niestety nie udało mi się wejść w to entry, bo to jest potwierdzony ruch 4-godzinowego gapa, a tutaj bym wchodził tak naprawdę z niczego. Jeszcze dodatkowo ta cena, która tutaj spada, ona zgarnia tą płynność low resistance liquidity, więc tym bardziej nie chcę wchodzić w shorta, który zgarnia właśnie płynność z tych wszystkich dołków, tak, i może tutaj zawrócić i dopiero potem spaść, więc to mi się w ogóle nie kalkuluje. Jakbym miał wchodzić, to dopiero po zgarnięciu płynności albo po ewidentnym zamknięciu się poniżej previous day low, czyli jak będziemy się zamykać poniżej previous day low jakimiś świeczkami engulfującymi, no to będę miał wtedy potwierdzenie, że jedziemy po idealnie podwójny dołek, czyli equal lows, co ja tutaj wpisałem, equal lows, tak? I wtedy będę szukał możliwe, że kontynuacji na mniejszym interwale. Jeżeli będziemy się oczywiście zamykać poniżej previous day low, to będę szukał kontynuacji po equal lows albo nawet po 98 tysięcy dolarów. I tak to widzę. No chyba że Bitcoin mi tutaj kolejny raz zaskoczy i zgarnie te low resistance liquidity, zrobi idealnie podwójny dołek i zacznie tutaj rosnąć. No, jak dla mnie idziemy w dół, no respektujemy spadkowe gapy, nie respektujemy wzrostowych gapów, no ewidentnie jesteśmy tutaj spadkowi. Więc zobaczymy, co dzisiaj nam Bitcoin przygotuje. Ja osobiście chyba nie będę tradować dzisiaj z racji tego, że no nie ma tutaj w ogóle mojego setupu. Ja tutaj longowałem, tak jak Wam mówiłem, w tym miejscu longowałem, bo zgarnęliśmy Te płynności, o którym Wam mówiłem, czyli wypełnił się ten mój plan, tylko nie zwróciłem uwagi na tego tutaj order blocka, tak więc wtedy zgarnęliśmy Asian Lows, dobiliśmy do 4-godzinowego wzrostowego gapa, zgarnęliśmy jeszcze płynności i mieliśmy bardzo ładną płynność, czyli London High i Low Resistance Liquidity i jeszcze Asia Highs, Previous Day High, Internal High, więc bardzo dużo tych poziomów do góry, dlatego byłem bardzo mocno przekonany, że to siądzie, dlatego też odpaliłem longa, tak? Rozegrałem to według mojego planu, nie jest mi w ogóle tego w tej pozycji szkoda. Więc tyle, co chciałem Wam przekazać. Dzięki za oglądanie. Widzimy się bardzo możliwe, że jutro. A, i jeszcze chciałem na koniec Wam przypomnieć, że dzisiaj o godzinie 24, 23:00 otwiera się CME Gap, tak? Jak widzicie, CME Gapy bardzo często przez weekend konsolidujemy wokół nich, a jeżeli od niego odchodzimy w jedną ze stron, to zazwyczaj w poniedziałek, wtorek do niego wracamy, więc tak to będę rozgrywać przez weekend, tak? Jeżeli w niedzielę wieczorem możliwe, że rozegram shorta, jeżeli odejdziemy od CME Gapa, albo longa, jeżeli od niego też odejdziemy, tak? Więc tyle, co chciałem Wam przekazać. Dzięki za oglądanie i widzimy się bardzo możliwe, że jutro albo w poniedziałek. Cześć!